Dzień dobry. Tuż koło skrzyni stoi pewna paczka. Paczka zapowiedziana. Nie wiedziałam, kiedy nadjedzie. A nadjechała wczoraj. Z tym, że domownicy przekazali mi ją bardzo późno. Była postawiona w chłodnym miejscu na szczęście, bo nie wiadomo, co tu znajduje się w niej. A pochodzi od kogo? Od mojej koleżanki Moniki. <laughs> Ta to ma pomysły czasem na gadżety. Zanim otworzę tą przesyłkę, ciekawa jestem, czy też jakiś gadżet nadjechał fajny, ciekawy. Bo w zeszłym roku, słuchajcie, dostałam między innymi coś takiego. Teraz nie widać zupełnie efektu, ale gdy zapadnie ciemność, świeci to na różne kolory, takie włosy. Róż, fiolet, turkus, zieleń, żółty i tak dalej. Taka lampka solarna, dwie sztuki. Straszliwie się podobało. Teraz nie ma efektu, tak, bo jest dzień. Zatem zaglądamy, co koleżanka wymyśliła tym razem. Wiecie Państwo, są ludzie, którzy potrafią robić prezenty. Ja do nich nie należę. Staram się, czasem staram, ale jak obserwuję nieraz na kanałach, ludzie kochani, skąd te pomysły? Wokół nas jest tak, tak bardzo dużo gadżetów. Wiecie co? Pauzę zrobię. Że nic, tylko kupować. Tylko właśnie trzeba pomysł mieć. A koleżanka prowadzi kanał. Monika prezentuje. Możecie zajrzeć Państwo, co tam prezentuje. A gotuje dziewczyna, uprawia kwiaty, warzywa. Dobra, zabezpieczone. Ojejku. No proszę. Tak, zawsze, zawsze w paczkach. Wiecie co? Zawsze w paczkach. O rany, jeszcze coś widzę. <laughs> Zawsze w paczkach mam rysunki od synów Moniki. To jest od Krystiana. Chłopaki się starają, jak mogą, jak najbardziej. Tak jak widać już kreska jest coraz pewniejsza, ręka coraz pewniejsza. Krystian namalował. <laughs> I co tu jest? Ten obrazek promienny. Słoneczniki, bo i na kanale Monika prezentuje, ich nie braknie. Oj, nie, nie. A koleżanka ma, słuchajcie, takie zdublowane, <laughs> fajne kapelusze. W zeszłym roku i 2 lata temu miała zarąbiste okazy. I koty, kociaki. I ona ma, i ja też mam. A tu jest rysunek od drugiego z synków, Łukasza.
Wspólny mianownik jaki? Dwa koty. Rudy to Frecia, a ten to Mrunia, moje kociaki. No i pszczół nie braknie, zapylaczy. Chłopaki, jak zwykle fajnie. Cieszę się, że wiecie, tam czas poświęcacie babie jakiejś obcej, ale bardzo wam dziękuję. Pięknie, to jest zawsze taka pamiątka. Odkładamy i zaglądamy do skarbca. No proszę, proszę. Były koty na rysunku, a teraz dostały jeszcze przysmaki. Felix. One lubią Feliksa bardzo. W galaretce to już w ogóle. Super. Oż ty, Karol. Whiskas. A za Whiskasem nie przepadają, ale z kolei mam teraz takie koty dwa obce. No nie? I ja im, zwłaszcza jednemu, który ma chore, ma wrzody czy stan rakowy, no tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić bez badań specjalistycznych, ale one są kosztowne. Mniej więcej około 1000 złotych kosztują, jak nie więcej. I ja muszę rozgniatać, troszeczkę wody dodawać przygotowanej, żeby jeden z kotków mógł łykać bez przeszkód, bo on nie może suchego. Boże święty, tu karta. Oż ty, jaka fura. I to nie z Polski. O ja pierniczę. Pierniczki lubię. O mamo, o mamo. O mamo. O mamo. Dobra, z tym pójdziemy na koniec. Bo ten film to będzie taki długi, że szok. O mamo, kawa. Kawę się pije, dziękuję ci. Ale żeś nawkładała tu za dużo. Fa. Czy w państwa <laughs> otoczeniu były osoby młodociane, które wiecznie mówiły, jak widziały fa? Fa, krz, krz. <laughs> Ja tego nie zapomnę od liceum po dziś dzień. Co nie się nie natknął człowiek na produkty, matko, to tylko te krz, krz. A jak pachnie. Subtelnie, delikatnie, ale różano. A tu jeszcze co jest? Tu zafoliowane. A tu... O Jezu, jaka wielka karma. Babo jedna, chyba żeś tu coś przepakowała. Poczekajcie, pauza. Ja muszę sobie tutaj... <laughs> Babo jedna, i po co tyle kasy było pchać? Ja wiem, że i ja twoim, ale bez jaj. Ty masz swoje koty, dziewuszka. Pięknie ci dziękuję. Te moje, nie powiem, kosztują mnie już sporo. Dobrze, że jest nas kilka osób. A to te koszta dzielimy. A i mają różną strukturę kociaki.
I żebyście wiedzieli Państwo, że kot nie pożre każdego. On sobie wybierze to, co mu najbardziej smakuje. No, takie to są zwierzaczki. A swoją drogą, kto z Państwa ma blisko siebie Kaufland? Natychmiast, ale to biegiem lećcie. Tam są promocje na Felixa. Taki karton z zawartością 20, czekajcie, 24 saszetek kosztuje 30 tam kilka złotych. W przeliczeniu wychodzi złoty 49 za saszetkę 85-gramową. I Szeba również jest, pasztety w promocji w, czekajcie, ośmiopakach 2 złote za sztukę. I wczoraj w moim Kauflandzie było już bardzo niewiele. Myśmy zgarnęli zapas za 100 parę złotych. 100 jakieś 40. No i tak na kilku domowników się to dzieli, wiecie. A co tu jest? I wiecie, a kot, który musi jeść takie kupne, nie tylko myszy, no to jest okazja zrobić zapas. A jeszcze jak kilka osób pracuje, o niebo łatwiej. A co tu jest takiego? Chyba nie ciasto. O Boże, bo to zapakowane było, wysłane w poniedziałek, już jak wiem. Haha, <laughs> czekoladki, to co ja uwielbiam. O, i białą też lubię. A jeszcze, o, i wisienki. No, koleżanko, to ty tu alkoholem? Z alkoholem do mnie? Moniko! Dobra, dzięki. Lubię, lubię. Słuchajcie, jeszcze odnośnie białej czekolady. Powiedzmy tak, 30 lat temu była w Polsce biała czekolada w lekko przezroczystym opakowaniu, a opakowanie miało wizerunek dolara. Takie ekri z seledynem, po prostu dolara. I to była tak niebiańsko pyszna czekolada, że głowa mała. Po prostu szok. A tu czyżby jajka? Coś tu nakupi. Ło! Już wiem. Ja też miałam, ale słuchaj, z 10 ząbków. Proszę, kto poznaje? Wielkość kwiatka aksamitki, który dopiero rozkwita. Cyni. Co to jest? Czosnek słoniowy. Dziewczyno, 10 ząbków posadziliśmy, bo tyle mieliśmy. Zebraliśmy 4. Gdzie jest reszta? Nie wiadomo. Strasznie ci dziękuję. Strasznie.
Wiecie co? Pamiętam, ła, tutaj to dopiero zęby. No właśnie, zobaczcie, jak koleżanka Monika dostała od kogoś czosnek słoniowy. Była tak zdziwiona, ona film nagrała, jakbyś mogła linka wrzucić. No, była zszokowana wielkością, bo też wcześniej nie znała. Nie wiedziała, że jeden ząbek może być tak gigantyczny. A tu są dwa zęby. No, wrzuć linka do tego filmu, co wiesz, nagrywałaś. I ja w zeszłym, i dostałam na ten sezon, dostałam od kogoś też czosnek słoniowy pierwszy raz. Ale no nie wiem, co się stało z zębami. Także drogocenny materiał nasadzeniowy. Dobra, to ja już kończę. Aha, nie. Patrzcie, lecimy. Lecimy, lecimy, kochani. Lecimy, lecimy. Moniko, dzięki ci. Czekaj, czekaj. Dzięki ci, kochana. Czekaj, bo ja muszę ci, wiesz co, podziękować, powiedzmy, jakimś tutaj kwiatkiem. Ale jakim? Nie za wiele ich teraz mam. Ale wiesz co? Takim od kolegi Marco Polo. Gerberą. Gerberą ci dziękuję. A i coś wam pokażę. Tu dostałam od kolegi Marco Polo taką wielką gerberę. Ale patrzcie, co ja wczoraj w Kauflandzie wyczaiłam. Marko, i ty też patrz uważnie. Gerbery, ale takie zdechlaki. Po 4,90. Tylko 3 sztuki były w takim odcieniu, coś jak róż. O, ale jest przekłamany kolor tu. O, teraz widać. Zobaczcie, przy kolegi Marco Polo. Z lewej Marco, z prawej Kaufland z białym oczkiem. I jeszcze drugi odcień. Tak wygląda tu. Idziemy na słońce. O. I w ten sposób mam 3 gerbery różne. Marko, twoja oczka nie ma. A te? Dopiero teraz uwagę zwróciłam. Także, no, widać. Także chodźcie Państwo do Kauflanda, bo tam można polować, upolować niezłe okazje. Zależy co, kiedy, na co kiedy się trafi. A teraz nasiona. No ale to dla mnie to jest bezcenne. Słuchaj, wiesz co, Monika? To jest chyba najbardziej bezcenne z całej paczki. Nie, no żartuję. Ale znasz mego świra na punkcie nasion. <sighs> Lobelia. Koleżanka ma na rynku francuskim możliwości.
A teraz petunia czy surfinia? Jeden czort, ale takich to ja bardzo nie lubię. A nie, nie, stop, stop. To coś jak ślazówka. Mhm. Tu mamy, czyżby majeranek? Ha, chyba nie. Nie wiem. Odmiana Graceland. Sweet William, cóż to jest za roślina? Wygląda troszkę na goździka brodatego. Dobra, doinformuję się. Ło. Oj, same zagadki, ja francuskiego nie znam. Francuzi nie lubią po angielsku. Lobelia nie, albo groszek nie, nie. A tu jest kminek zwyczajny. Podobne, może to jest kminek. Coś mi zbiało. California Wonder, papryka czerwona. Nasturcja. No, bomba, bomba. Czy ty będziesz miała, dziewczyno, mi dałaś marmandę, ale no, znam tą odmianę i nie lubię jej. Nie lubię. Bo, ale pewnie wysieję. Koktajlówkę też wysieję. To jeszcze trzeba czekać. Jeszcze trzeba czekać. Pietruszka. O właśnie, kalarepka blanket. Podobają mi się te fioletowe. Teraz wilec, tak, powój i pomoea. Sałata. Arktyczny król. Fajne opakowania. Rzepa czy rzodkiewka? Czy to się nagrywa się? Teraz szarłat z innego rynku. Oj, szarłat, jak się wam wysieje, to go się nie pozbędziecie. Czarnuszka damasceńska chyba, tak? Odmiana o błękitnych, niebieskich kwiatach. Fasolnik, proszę, w tym roku siałam. Właśnie jestem w trakcie montażu fasolnika o zielonych stronkach. I jutro pewnie film wpadnie. Tak. A o fioletowych dopiero będzie później. Tu? Kurde, ale mam zagadkę. Haber? Czyżby?
Odmiana The Bright. I ostatnie. Stokrotka? Chyba. Tak, i chyba coś spadło. Muszę szukać. Tak, spadło. Torebeczka. Fajnie, dzięki ci. Dzięki ci, kochana. Jeszcze raz ci dziękuję, żeś się podzieliła tym czosnkiem. Superancko. Chłopaki wam też dziękuję wam bardzo. Jeszcze tu coś zostało, kopertka, ale to już pewnie... A, no tak. Różowy, jak ja nie lubię tego różowego dziewczyńskiego koloru. Dzięki, dzięki. Nie trzeba było, mówiłam, no. Ale nie jest samo różowe. Piękna, nie? Super, super, super. Jakoś tak nie cierpię, wiecie, tych róży. O, ucieka. No jak pięknie. Zobaczcie, droga koleżanko, wysyłam małe co nieco dla tych kociaków, którym dałaś dom, bo masz dobre serce. No właśnie, wiesz co, za dobre mam, bo trochę nie jest łatwo teraz z tą czwórką. Nie wiadomo, co to będzie w zimę, ale póki, wiesz, póki nam starczy, no to jakoś tam najważniejsze, że małżonek nie protestuje przeciwko kotom na pół etatu, bo <laughs> wiecie Państwo, nie jestem, no ale wiesz, dzięki Ci za życzenia i za pamięć i pozdrawiam. A Państwa zapraszam, zerknijcie na kanał. O, leci na kanał, właśnie Monika prezentuje. Będzie jej też miło na pewno. Ona serce wkłada w prowadzenie domu. No i wiecie, tak w ogóle. Pozdrawiam wszystkich, powodzenia życzę. I głowa do góry. Ja tej swojej łepytyny trochę nie mogę do góry podnieść przez te pieruńskie arbuzy. Ech, na stanowisku 4 i 3. No cóż, tak to bywa. Jeszcze sezon trwa, nie skończył się. A wiesz co, Moniko? Teraz jest taki moment, kiedy ani jednego kota nie ma w domu. Nawet Freci, tej białorudej. Oj, pospadało leniwej kotki. Więc nie posmakują w tym momencie. To co, do widzenia. Buźka.